W naszym SolarDealu mamy też bardzo ważną dla każdego działu handlowego opcję, taką jak statystyki. Statystyki dzielą się na cały nasz proces, który pokazywałem wcześniej. Mamy tutaj zgodę RODO, stworzone oferty, podpisane umowy, wartość podpisanych umów i marże. I teraz statystyki możemy sprawdzać w ujęciu miesięcznym, ale też w ujęciu rocznym. Możemy wybrać konkretny etap, w którym nasi handlowcy działają. W żółtym polu mamy określony nasz plan sprzedażowy, natomiast na zielonym polu mamy wykonane i podpisane umowy. Statystyki również liczą się tutaj automatycznie, jaką mamy skuteczność, czyli na jedną zgodę RODO mamy jedną ofertę i identycznie wygląda to w następnych polach. Jak wygląda nasz zespół? Nasz zespół indywidualnie, jakie ma statystyki zgód RODO, złożonych ofert, umowy podpisanej, czy zebrali 80 zgód RODO, czy złożyli 40 ofert, dzięki czemu podpisali 4 umowy, czy też nie, jaka jest wartość tych umów, jaka jest wygenerowana marża i kto jest przełożonym tych wszystkich osób. Takie rzeczy możemy sobie sprawdzać w statystykach.